Szczęść Boże, coś wam powiem. Kochający nas Bóg pozwala się kochać. I każdy czyni to na swój sposób, bo nie ma dwóch identycznych dusz, które miłują tak samo. Marta jest aktywna, działa, dużo pracuje. Maria jest spokojniejsza i cieszy się obecnością Pana, bo wie, że wszystko inne może poczekać. Można odmówić sobie jedzenia, nie sprzątnąć, czy nawet posiedzieć dłużej, byleby tylko wykorzystać czas, że Jezus jest blisko. On mówi, że Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Nie jest to jednoznaczne, że całe zaangażowanie jej siostry jest złe albo niepotrzebne. Niekiedy jesteśmy tak zaaferowani czyimś przybyciem, że nawet nie mamy dla niego czasu, bo wszystko trzeba zrobić jak najlepiej. Tylko że Jezus nie chce jak najlepiej, ale chce prawdziwie. Chce przyjść nie tylko kiedy będziesz przygotowany, ale nawet wtedy, gdy twoje sprawy są w nieładzie, panuje chaos i bałagan. Chce przyjść, gdy masz pustą lodówkę i nie masz nawet żadnych ciastek do kawy, bo liczysz się ty i nic więcej. Kiedy mamy za dużo na głowie, kiedy terminy różnych zadań nas gonią, w tym całym zamieszaniu łatwo jest zgubić to, co najważniejsze. Dzieje się nawet więcej, bo wprowadza się taką nerwową i niezdrową atmosferę. Próbuje się nawet Bogu powiedzieć, by zareagował w jakiś sposób na pozostałych, by też się ruszyli do działania. Postawa Marii i Marty istnieje w każdym z nas, bo czasem jedyne, czego chcemy, to tylko usiąść i cieszyć się chwilą. A kiedy indziej nie potrafimy wysiedzieć, bo nas nosi. Zobaczymy, że ile takich chwil w ciągu dnia ucieka nam bezpowrotnie. Jesteśmy w coś zaangażowani, wykonujemy wiele zajęć, ale w ich trakcie też możemy na chwilę się zatrzymać. Powiedzieć Bogu, że cieszymy się Jego obecnością w naszym życiu, bo to wiele dla nas znaczy. Tym samym to przypomnienie sobie, że wszystko powinniśmy czynić na większą chwałę Bogu i dla naszego pożytku. Wpierw powinniśmy troszczyć się o dobra duchowe, które nie przeminą. Sprawy doczesne nie powinny nas ograniczać. Warto każdy dzień zaczynać od wysłuchania tego, co mówi Bóg. To znaczy, warto zacząć od wczytania się w Ewangelię, by wiedzieć, na co dziś mam zwrócić uwagę. Bo słuchając Słowa Bożego i łącząc je z własną pracą i służbą, w ten sposób tworzymy idealny zestaw godny ucznia Chrystusa. Mając w pamięci Słowo, będę w swoich działaniach uważniejszy i spokojniejszy. Postawę Marty można porównać do człowieka bogatego, który daje, nic nie biorąc. A Maria przyjmuje postawę człowieka ubogiego, który tylko przyjmuje. I nie można tych dwóch postaw w sobie izolować, bo jeśli tylko będziemy ofiarodawcami, to się wewnętrznie wypalimy. A jeśli będziemy tylko wyciągać rękę, to umocnimy swój egoizm. Zapominajmy, że nasze potrzeby także są ważne. Miłość zawsze zakłada wymianę, czyli wzajemną komunię, wzajemne obdarowywanie.
Wśród mnogości bodźców i propozycji, jakie na nas spadają, nie bójmy się wybierać tego, co pozornie jest mało istotne, a mianowicie zewnętrzną i wewnętrzną ciszę, która jest konieczna dla naszego duchowego wzrostu. No to tylko dlatego, że wszystkich zadań nie przerobimy na ziemi, a do nieba trzeba iść dobrze przygotowanym. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.